Tajlandia to jedno z państw z największą liczbą pracowników seksualnych, choć prostytucja jest technicznie nielegalna. Istnieją prawa zakazujące prostytucji, ale często są ignorowane. Policja często przymyka oko. W Bangkoku są całe dzielnice poświęcone seks biznesowi, jak Soi Cowboy czy Patpong. Nie tylko kobiety pracują w tej branży, są też mężczyźni, osoby trans i ladyboys. Wielu turystów przyjeżdża wyłącznie po to, by korzystać z tak zwanej turystyki seksualnej. W niektórych tajskich masażach oferuje się specjalne usługi, których nie ma w oficjalnym cenniku. Gogo bary to dyskoteki z rozbieranymi pokazami, gdzie można wykupić czas z dziewczyną. Są aplikacje i strony internetowe z randkami, które działają jak ludzkie katalogi. Często kobiety uprawiają prostytucję, by utrzymać rodzinę ze wsi. Mimo to wiele z nich pozostaje bardzo religijnych i regularnie odwiedza świątynie. Ponad 90% Tajów to buddyści. Każdy mężczyzna powinien choć raz w życiu zostać mnichem, nawet na kilka dni. Mnisi nie mogą dotykać kobiet, nawet przypadkiem. Obrażenie króla lub Buddy może skończyć się więzieniem. Tajska forma powitania to łaj, złożone dłonie i skłon. Tajowie czasem karmią i ubierają duchowe lalki, wierząc, że przynoszą szczęście. Tajska sztuka miesza religię, demony i mistyczne zwierzęta. Niektóre świątynie zbudowane są całkowicie z butelek lub ceramiki. Zdarza się, że mnisi mumifikują swoje ciała jako duchową ofiarę. Wielu Tajów wierzy w duchy, które trzeba zadowalać ofiarami. Tajowie jedzą szczury z pól ryżowych, owady, żaby i skorpiony jako przekąski. Tajska ananas to jeden z najsłodszych na świecie. Ryż to podstawa, jedzą go na śniadanie, obiad i kolację. Tajska ostrość to nie żart, średnio pikantne może zabić turystę. Pad Thai to nie tradycyjna potrawa, tylko rządowy wynalazek z lat 30. XXV. Wiele napojów serwuje się w foliowych woreczkach z rurką. Owoc durian pachnie jak śmieci, ale Tajowie go uwielbiają. Nie wkłada się widelca do ust, używa się go tylko do nakładania jedzenia na łyżkę. W Lopburi odbywa się festiwal, gdzie małpy dostają gigantyczny bufet. Napiwki nie są obowiązkowe, ale mile widziane. Tajlandia ma ponad 1400 tropikalnych wysp. Słonie to symbol narodowy, ale wiele z nich jest wykorzystywanych w turystyce. Są pokazy, gdzie ludzie całują kobry i przeżywają. Muay Thai to sport narodowy i sposób na życie. Film Niebiańska plaża z DiCaprio nakręcono na tajskiej wyspie. Na pływających targach kupujesz z łódki, a jedzenie gotują tam na miejscu. W spa ryby zjadają martwy naskórek ze stóp. Bary na dachach 60-piętrowych wieżowców oferują niesamowity widok. Ruch drogowy jest tak szalony, że ludzie wolą mototaksówki albo łodzie.
Światła mają wielkie zegary, które odliczają czas zmiany. W przeszłości mnisi hodowali oswojone tygrysy w świątyniach. Można kupić amulety na wszystko. Miłość, pieniądze, zdrowie, nawet seks. Są parki tematyczne piekła buddyjskiego z makabrycznymi rzeźbami. Miss Tiffany's Universe to jeden z największych konkursów trans na świecie. Kosmetyki wybielające skórę są bardzo popularne, jasna cera to ideał. Można spać w kapsułach, na drzewie lub na łodzi. Nowy rok Alkoholowekran świętuje się wojną na wodę w całym kraju. W północnych plemionach kobiety noszą metalowe pierścienie na szyi od dziecka. Niektóre świątynie mają rzeźby Pikachu, Doremona i Ultramana. Kawiarnie z kotami, psami i jeżami, gdzie można głaskać i pić kawę. Bangkok to miasto aniołów, pełna nazwa jest najdłuższa na świecie. W wielu toaletach nie ma papieru, tylko wężyk z wodą. Jeździ się po lewej stronie, jak w Wielkiej Brytanii. Okazywanie złości publicznie jest źle widziane, Tajowie wolą się uśmiechać. Zdejmowanie butów przed wejściem do domu lub świątyni to obowiązek. Obcokrajowcy nie powinni mieć tatuaży z wizerunkiem Buddy, to obraźliwe. Tradycyjne tatuaże Sak Yant wykonuje się metalowym prętem. Tuk-tuki to kolorowe riksze, często droższe niż taksówki. Często w łazienkach trzeba samemu spłukać wodę za pomocą wiadra. Pogrzeby na wsiach to często kolorowe, radosne wydarzenia. Tajowie bardzo często się uśmiechają nawet w niezręcznych sytuacjach. Nie mówi się nie, wprost używa się delikatnych wyrażeń. Głowa to najbardziej święta część ciała, nie dotykaj nikogo po głowie. Stopy uważa się za nieczyste, nie pokazuj ich w stronę ludzi ani ołtarzy. W niektórych rejonach wciąż praktykuje się nieformalną poligamię. Marihuana została niedawno zalegalizowana do użytku medycznego i domowego. Flaga Tajlandii nie może dotknąć ziemi, to obraza dla narodu. W kinach przed filmem leci hymn narodowy, wszyscy muszą wstać. W szkołach hymn śpiewa się dwa razy dziennie, rano i po lekcjach. Wiele domów ma duchowego opiekuna, któremu składa się ofiary. Tradycyjne wesela trwają kilka dni i mają buddyjskie rytuały. Można podróżować luksusowymi pociągami z jedzeniem i noclegiem na pokładzie. Policjanci często przyjmują drobne łapówki w zamian za puszczenie wolno. Kobiety z południa mają tradycyjne tatuaże na twarzy dla ochrony duchowej. Mimo ogromnej turystyki, Tajlandia zachowała tysiące tradycji wiejskich i duchowych.